No, halo?
Słucham.
No ja w sprawie pieska, owczarek niemiecki. Ma pani jeszcze tam? Pani Marysia?
Mam. Tak.
No, interesuje mnie owczarek niemiecki, proszę pani. I tutaj pani ma wystawioną cenę 2000 ponad.
1200 do uzgodnienia.
1200 do, no.
Do uzgodnienia.
Do uzgodnienia 200, 1250, tak?
1200 do uzgodnienia.
Dobra, bo ja troszkę, proszę pani, ten. Pod wpływem alkoholu jestem, ale tak lekko w sumie, to mnie będzie przeszkadzało. 1200 do uzgodnienia, dobrze, ja bardzo jestem zainteresowany, ale to w ramach prezentu dla mojej kobiety, bo ona bardzo kocha, wie pani, owczarki niemieckie i zawsze chciała mieć. Ja nigdy nie miałem jeszcze pieska i chciałbym, żeby pani mi tak przedstawiła, czy jest to bardzo duży obowiązek, jak to wygląda z takimi pieskami.
Owczarki niemieckie są bardzo mądre. Obowiązek, no przecież, a to do bloku?
Nie, my mamy domek jednorodzinny, proszę pani, mieszkamy sobie, wie pani, w trzy osoby, razem z dzieckiem. Ja mogę dać w sumie dziecko, jak pani by chciała porozmawiać.
Nie, nie, nie. No na podwórku, no to jaki obowiązek? Na podwórku sobie, bo to moje psy są na dworze.
Proszę pani,
Na podwórku sobie biega. Daje się jeść.
proszę pani, ja chcę pieska bardzo.
Tak?
Tak.
To niech rodzice kupią.
Tak, bo tata chce kupić psa dla mamy na urodziny
Tak?
ale to będzie mój pies.
Dobrze.
Tak.
Fajnie.
Normalnie. A proszę pani,
Słucham.
a da pani za darmo psa?
Nie.
A za ile kasiory? Bo babcia daje na psa.
Słucham?
A ile kasiory?
1200 zł.
1200 zł, tato. Trzymaj. Gadaj z panią.
Tu poczta głosowa Plusa. Po usłyszeniu sygnału.
Trzymaj.
Halo?
Słucham.
No to weźmiemy chyba tego pieska.
Proszę.
Weźmiemy, jak pani mówi, że to nie ma w ogóle obowiązku, to ja biorę go.
Obowiązek, proszę pana, to jest, no trzeba dać jeść psu, trzeba z psem się trochę pobawić, bo to...
A ile on może nie jeść? A ile on nie jeść może? Ile on wytrzyma bez jedzenia, taki pies?
Proszę pana, zadaje mi pan bardzo głupie pytania. Pan ile może nie jeść?
Nie mam pojęcia.
A no to wie pan, no to ja mam pojęcie, więc pies musi być odżywiany przynajmniej raz dziennie porządnie. A skoro pan nie ma pojęcia, no to ja nie wiem też, czy się zdecydować panu psa sprzedać, żeby poszedł w złe ręce, bo ja jeżdżę i psy sprawdzam tam, gdzie oddaję. Także jeżeli coś się psu będzie działo, to ja zabieram.
Nie, u nas on będzie miał... On u nas będzie miał dobrze, tylko niech pani powie mi, ile on może wytrzymać bez jedzenia i bez picia.
Proszę pana, codziennie pies musi mieć jedzenie i codziennie musi mieć dostęp do wody non-stop przez cały dzień, przez 24 godziny na dobę.
No bo teraz jeszcze upały, nie?
Tak.
No, on pewnie teraz chlupie konkretnie. No dobra. Kurczę, powiem pani, że jest... A pani będzie sprawdzała, co u psa słychać?
Tak.
Mhm.
Dlatego mam hodowlę i ja się interesuję, jak ktoś się moimi zwierzętami opiekuje. Jeżeli źle, to ja wtedy zabieram, podpisujemy umowę. I jeżeli pan się będzie źle psem opiekował, to ja mam prawo panu odebrać psa i panu nie oddać pieniędzy, więc niech się pan grubo zastanowi.
Aha, w taki sposób.
Otóż to, na tym polega hodowla.
Eksmisja w domu. Eksmisja w domu będzie?
<laughs> Eksmisji nie będzie, proszę pana, tylko będzie eksmisja psa, jak zabiorę.
Aha. No dobra.
No.
Kurczę, a co ile pani będzie przylatywała do nas?
Gdzie przylatywała?
No, obejrzeć psa, jak się czuje.
A no to ja panu nie mogę powiedzieć, kiedy ja przyjadę. Ja nie mam obowiązku pana informować, że ja przyjeżdżam i chcę obejrzeć psa. Ja przyjeżdżam i pan mi ma udostępnić psa, żebym ja zobaczyła, jaki pies wygląda, czy jest dobrze odżywiany, czy jest dobrze traktowany.
A co taki pies?
I
A co taki pies żry, pani powie? Bo ja nie wiem, czym ja karmić mam.
mięso.
Mięso je. Normalnie tak karkówkę można mu z grilla rzucić, czy... Bo my często grillujemy na ogródku. Karkówę w szamie, czy nie w szamie?
Zależy, co pan go nauczy. Jaka
Zeżry karkówę.
zje.
Zje karkówkę. Co jeszcze zje na przykład? Takiego z...
Ale nie samą karkówką będzie pan go karmił z gryla.
A co jeszcze mu trzeba dawać? Ja nigdy psa nie miałem. Proszę o wyrozumiałości trochę, bo pani na mnie krzyczy, mi aż tak wstyd.
Mięso.
Głupio mi. Wie pani.
No bo proszę pana, jeżeli pan konkretnie chce rozmawiać na temat kupna psa, to proszę zadzwonić do mnie jutro,
No ja jestem zainteresowany.
jak pan będzie mógł ze mną normalnie rozmawiać, czy przyjechać
To znaczy powiem pani... Znaczy... Ja bym chciał przyjechać, ja nawet dzisiaj do pani przyjadę.
i wtedy będziemy rozmawiać.
Pani Marysiu, niech pani się nie denerwuje, bo wie pani, złość piękności szkodzi. Niech pani se strzeli piwko na odstresowanie może. I dogadamy się.
Ja, wie pan, Chce pan dzisiaj podjechać? Proszę bardzo, jak pan wie gdzie.
No, byśmy się dogadali za chwilkę. Ale niech, bo ja wie pani, bo ja nie wiem, na co ja się piszę, żebym ja się nie rzucał od razu na głęboką wodę. Co?
Proszę pana, ja psy karmię tak, kupuję na targu kostki mielone na...
Proszę pani, bo jak ja kupię jakiegoś potwora, co pije 2 litry na godzinę, to ja przecież go nie wykarmię, bo ja nie będę miał tyle wody.
No to nawet nie mamy o czym rozmawiać, proszę pana.
To co, on 2 litry na godzinę pije, proszę pani?
A proszę pana, jak jest gorąco, pan też pije dużo wody, a pies jeszcze więcej potrzebuje, bo ma długą sierść, musi się schłodzić, więc o czym my rozmawiamy?
No dobra, to ja mu będę dawał wodę. Się dogadamy. A pani się z takim psem dogaduje?
No zobaczymy.
Pani się z takim psem dogaduje, ile on potrzebuje, ile to? Bo ja to powiem pani, że ja nie jestem w stanie nigdy psa zrozumieć.
Ale wie pan, teraz to nie rozumiem, czy my rozmawiamy o człowieku, czy o psie. Bo psa pan nie spyta, czy on chce wody. Tylko pies musi mieć wodę.
Czyli woda musi być zawsze...
Non stop musi mieć wodę.
Woda, to ja mu z 5 mich kupię, zaleję i niech leży na tydzień.
Oczywiście. Jeszcze raz pan powtórzy.
No, zaleję mu 5 mich i niech leży, na tydzień będzie miał.
Proszę pana, to ja panu naleję wody 5 litry i niech pan przez miesiąc pije tę śmierdzącą wodę. Nie mamy o czym dyskutować, nawet niech pan do mnie nie dzwoni, ja więcej już z panem nie mam przyjemności rozmawiać, bo panu psa nie sprzedam.
Nie, no proszę pani, przepraszam. Przepraszam, proszę pani, proszę pani, proszę pani, ja przepraszam, ja mówiłem, zaznaczyłem na początku rozmowy, że ja nie znam się na pieskach i chciałbym właśnie o to chodzi, żebyśmy porozmawiali, żeby pani mi uświadomiła.
Dziękuję, do widzenia. No to więc ja panu teraz odpowiem tak. Zamiast rasowego psa to niech se pan kupi kundelka byle jakiego albo od kogoś weźmie, najpierw się pan nauczy, dopiero będziemy...
Nie, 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 ja chcę, wie pani, ja chcę od razu ładnego pieska mieć. Mi bardzo się marzy taki, co pani ma.
No wie pan, ale to pan się musi liczyć z tym, że to są też owczarki niemieckie, duże psy.
Ja chcę takiego bydlaka, wie pani, w ogrodzie. O Jezus. Ja czuję potrzebę.
No
Ja czuję potrzebę, powiem pani. Ja dla niego zrobię wszystko, tylko muszę wiedzieć jak, bo pani mi nie chce powiedzieć.
to może...
Pani ciągle tylko mówi o tej wodzie.
To proszę pana, to więc ja panu nie będę tłumaczyć, tylko powiem panu tak.
No.
Proszę sobie wejść na... Ma pan internet?
No, powiem pani, że tak raz w tygodniu internet mam, jak jestem u cioci.
No to proszę sobie pojechać do cioci, pisać owczarki niemieckie, co oni potrzebują, ile czego potrzebują i wtedy będziemy rozmawiać, bo wie pan, tak szybko owczarki nie sprzedam, żeby tak już obstryki już dzisiaj sprzedane.
To znaczy nie, ja bym dzisiaj ja już bym go dzisiaj odebrał, wie pani, się zaraz dogadamy, ja przyjadę, dam pieniążki w rękę i pojadę.
Tak?
Tylko powie mi pani, o której jeszcze pani dzisiaj pasuje. Taka wymiana.
Wie pan co, pan przyjedzie, to porozmawiamy, bo tak to ja przez telefon, to ja pana zobaczę i wtedy zobaczymy, czy w ogóle panu sprzedam, bo...
Bo ja pani powiem taką ciekawostkę, ja kiedyś kota chciałem kupić, nie?
Mhm.
Pojechałem po tego kota, zadowolony, że będę miał kota. Córka się cieszyła, nie?
Mhm.
Ja wyciągam kasiorę. Chcę dać pani kasiorę za kota, a pani do mnie, że mi kota nie sprzeda. Ja się pytam dlaczego, a pani powiedziała, żebym ja sobie najpierw wstawił zęby, bo ja nie mam zębów i ona w moje ręce kota mi nie odda. Żeby nie było takiej sytuacji, że ja do pani będę jechał teraz 100 kilometrów, a pani mi powie, że pani mi psa nie sprzeda, bo ja nie mam zębów. Bo ja już teraz...
Proszę pana, pana uzębienie to mnie nie interesuje. Pan może mieć pan zęby nawet z drugiej strony i mnie to nie interesuje. To trzeba o psa dbać, a nie o czym my rozmawiamy?
Ja...
No proszę pana, naprawdę. A skąd pan jest?
Karlin.
Skąd?
Karlin.
Karmin. Gdzie to jest? Karmin.
23 kilometry od pani.
Ej, Boże kochany. Nie, no mówię, tak jak panu powiedziałam. Przyjedzie pan, porozmawiamy, ja zobaczę, bo to...
Proszę pani, bo... <clears throat> Ale niech pani troszkę będzie wyrozumiała. No jak pani miała pierwszego pieska, to była pani dla niego opiekuńcza tak bardzo. Wiedziała pani, co on potrzebuje. Umiała pani go zrozumieć?
Proszę pana, ja mieszkam od urodzenia na wsi, od urodzenia miałam psa i wiedziałam, co pies potrzebuje. A skoro pan, nie wiem, mieszka na wsi, czy tam w domku i nie miał pan psa,
To znaczy ja pani powiem, że ja się z psem sąsiada dogaduję. Ja z pieskiem sąsiada, wie pani, ja normalnie się z nim bawię. Ja się z nim tak dogadałem, powiem pani, niech pani słucha to, bo takiego psa to nie ma na ziemi chyba. Ja mu rzucam patyk, a on mi go przynosi w pysku i mi normalnie go do rączki podaje, rozumie pani?
to tak samo jest z owczarkami niemieckimi, trzeba się bawić, trzeba z nimi rzucać im piłki, jak są małe. One non stop są niewybiegane, także pies musi...
Ale one nie będą mi przynosiły tych piłek przecież.
Jak nie? To zależy, jak pan ich nauczy.
A pani pomoże mi nauczyć takiego owczarka?
Przecież pan wychowuje psa i przecież to jest szczeniak, to czego pan ma go nie nauczyć? A ja swoje jak uczę? Jak uczyłam?
A pani mi pomoże tak wychować takiego psa?
W jaki sposób?
No, bo pani mówi, że pani będzie co jakiś czas przyjeżdżała do mnie tu to, wie pani, na kontrolę.
Ja nie będę do pan...
Na kontrolę pani będzie przyjeżdżała.
No.
Na herbatę. To może akurat z tym pieskiem pani tam coś ten potresuje, jak pani się tak dobrze zna.
Jeżeli pan chce sobie wyszkolić i wytresować psa, są szkółki, ja nie jestem. Ja mam hodowlę, a nie szkółkę i naukę psów. Także ja swoje wiem.
A jakie te psy łakocie żrą?
Żadnych łakoci się nie daje psom.
Nie ma łakoci.
Nie.
Tylko karkówka z grilla.
Mięso, makaron i co tam...
Tylko karkówka z grilla, tak?
Nie. Jak karkówka z grilla. Proszę pana, od czasu do czasu pan może rzucić, ale nie karkówka z grilla non stop. No, tu.
No ale wcześniej pani powiedziała, że tylko karkówka z grilla.
Proszę pana, ja panu powiedziałam, że mięso. Nie sprzedam panu psa. Dziękuję, do widzenia. Miłego wieczoru.
Proszę pani, proszę pani. <laughs> Ta, jak mi się dobrze z tą panią gadało. Ona taka rozgadana, fajna pani była.